Witam wszystkich serdecznie. Normalnie szał klęska urodzaju. Dzisiaj będę robił prawdopodobnie dwa rowery. Kończył projekt, który, znaczy projekt, kończył naprawę jednego rowera, o którym wcześniej tu, którego za chwilę zobaczycie w filmie. Będę musiał to pokleić, bo tam zrobiłem trochę kołomyję, bo mówiłem o filmie, o filmie. My mówiłem o rowerze Merida Big Niner. Okazało się, że to przyjechał Trek Pro, Pro Caliber, także w wersji oczywiście karbonowej, także tam było, trzeba było delikatnie wszystko robić. Tam wymieniłem napęd, ale wymieniłem tylko kasetę i łańcuch, a okazało się, że mój, mój brak wiedzy doprowadził do tego, że trzeba jeszcze, znaczy nie doprowadził do tego, po prostu nie wiedziałem, źle zbadałem sprawę, źle oceniłem, co trzeba naprawić, no i trzeba jeszcze włożyć zębatki do tamtego modelu, gdyż łańcuch nadal przeskakuje, więc skacze ładnie sobie na, na, na zębatkach. No nie zwróciłem uwagi, że naprawdę zębatki są bardzo mocno zużyte. No i to jest pierwsza rzecz, która, znaczy w sumie druga, bo pierw będzie Paweł, który mu trzeba dokręcić suport lub wymienić suport, jeszcze nie wiemy, nie wiem co tam będzie. Dostałem kawałek filmiku e, z ruszającym się suportem razem z gwintem. On twierdzi, że to będzie pedała, no ale sam, sam potem e, ocenił, że to nie jest jednak pedała, to jest cały suport. Zobaczymy, czy, czy to, że tak jeździł na tym, na tym luźnym suporcie, czyli niedokręconym suporcie, spowodowało, że w mufie się tam coś popsuło, czy tylko wystarczy po prostu klucz i dokręcić, dokręcić elegancko yy, yy, suport. Nie wiem jeszcze dokładnie, yy, bo po filmie też nie mogę ocenić, czy to jest suport na kwadrat, czy to jest octalink, no ale wiem, że to jest tego typu, że dwa, dwie miseczki ściskają łożyska, które są w środku. Także to trzeba tam zobaczyć. Później przyjedzie, przyjedzie drugi kolega i będziemy wymieniać tutaj zębatki w korbie. No i zaraz tam mam nadzieję, że się znowu nie zapomnę i, i będzie to jakiś tam miało sens. Pokażę wam, jak wygląda ten ProCaliber, bo no tu za chwilę e, pomieszam trochę ten film e, z, z innym, e, gdzie mierzyłem, ważyłem, znaczy mierzyłem, ważyłem tego, tego ProCalibera e, i tutaj za chwilę zobaczycie, jakie to były wyniki. Dotarł tutaj trochę z, z perturbacjami, bo niełatwo mnie znaleźć. Zobaczcie, a to mamy tego Treka.
Tu mamy Procaliber. Już, już chciałem mówić, że to jest dwadzieścia dziewięć, ale to jest Procaliber. To jest jeszcze lepszy model niż, niż mówiłem wcześniej. Za chwilę go zważymy. Muszę tylko ściągnąć tą, tą, to żeby do, waży, do, do ważenia nie było tyle aż. Zobaczymy, ile waży taki sprzęcior z, no, z, z normalnymi kołami. Jeszcze nie odchudzony na kołach, ale i z dętkami. Taki bardziej normalnie, jak powiedzieć, ze sklepu kupiony. Ile taki Procaliber może ważyć? Wagi walizkowej, takiej do, do walizek na, y, jak się jeździ po prostu w, na wczasy. Po prostu walizkę się tym waży, z, też z marketu, także tutaj nie można powiedzieć, że to jest jakieś super ważenie, ale możemy jakąś tam... O, przednie koło cięższe, muszę znaleźć środek. I mamy wynik. W jednej ręce mi się ręka trzęsie, dwanaście trzydzieści. Z koszykami i z... No, tak jak stoi, nie? Z pewno nie lekkimi pedałami. Uff, dwanaście kilo w jednej ręce. Pewno można by się pobawić w odchudzanie takiego modelu, no ale po co? Dobra, zabieramy się do roboty. Trzeba go troszkę tutaj. Dzisiejsze do pracy będzie kaseta do wymiany i łańcuch. I przeczyszczenie całego systemu. Tak, żeby, żeby Karol mógł trochę sobie pojeździć dłużej. Dobra, zanim to jest wstęp do tego wszystkiego. Kolejną rzeczą, która jest w moim warsztacie do zrobienia, no to jest wymiana opony. Tutaj mamy Gravel Kingi od pana Ryseja. To, to już jeżeli ktoś się orientuje, no to będziemy robić gravela, czyli mojego Rondo, Rondo Ruut dwa L. No tam, tam na ostatnim wyścigu, kiedy byłem w, to się nazywało Gravo Presto Drunen. Oczywiście to wszystko w Holandii się dzieje, to zepsułem oponę. Trasa była bardzo kamienista i tutaj boczną część gdzieś przytarłem i tam, tam już się mleczko nie uszczelnia tej całej opony, więc albo wsadzam dętkę i jeżdżę dalej, no ale to też nie jest fajne, jeżeli chodzi o gravela, żeby jeździć na dętkach, więc wolę z powrotem wrócić do systemu tubeless i zobaczymy, jak robimy tubelessa. Chyba zobaczymy. Mam nadzieję, że niczego nie zapomnę. Spróbuję zrobić wam te filmy. Filmy warsztatowe są bardzo trudne, e, trudne do zrobienia i, i pracochłonne, także spróbuję wam pokazać, jak robię tublesa. A więc słuchajcie, tak wygląda moje Rondo Ruut.
Z torbami Rastrapa, ale nie o tym. No i tutaj mamy to, co ostatnio zrobiłem na y, tej, tej ustawce, na wyścigu, ustawce y, gravel Presto Drunen. Tutaj jest uszkodzenie, tak się zasklepiło, tak zrobiło mleko z tym. Tutaj ciągle ucieka mleko, także yy, no, opona nie jest starta, opona by się nadawała. No ale ja chcę zrobić z powrotem na tubles, także muszę zdjąć yy, koło i wymienić, wyczyścić felgę i wymienić oponę na, na nową. Oczywiście opona jest identyczna, mam nadzieję, że identyczna. Ta trzydzieści, mamy tutaj C trzydzieści osiem, czyli czterdzieści sześćdziesiąt dwa, czyli tutaj jest ta średnica. I potem, nie, dokładnie nie wiem, czy tutaj jest podana, nie orientuję się, ale takie, taką oponę, takiej opony jeżdżę. No, także trzeba się zabrać do roboty. No i widzę, że jeszcze bym musiał y, zajrzeć do suportu, bo znowu się nazbierało pia-, nazbierał piasek. Mm. Mam dużo problemów z tym suportem y, Omega, także y, jeżeli chodzi o suport, to muszę, muszę grubo się zastanowić nad czymś lepszym, żeby, żeby, żeby tam się ten piach nie zbierał. Szkoda, że to jest pressfit i to mnie właśnie martwi, bo muszę wybijać łożyska, których jeszcze nie robiłem. No i postaram się, jeżeli to będę robił, to postaram się wam nagrać film, jak, jak mi to wyszło. Ale dzisiaj na razie zajmę się tylko oponą, żeby wreszcie można trochę pograwelować. Chociaż yy, grawelowanie na złomku też jest fajne. No ale mam taką maszynę i, i, i jeżdżę rowerem, który pochodzi ze śmietnika, a nie, a nie tą właśnie maszyną, czyli moim gravelem. A jest, a jest też świetny. Chodź. Chociaż nawet jeżeli to jest gravel, to bardzo uwielbiam swojego złomka. Dobra.
O. Opony w systemie tubeless ciężko wchodzą na, fel, na felgę, ponieważ muszą same z siebie uszczelnić się na rancie, także one mają tutaj ten drut jest trosz, troszkę mocniejszy, więc sprawiają troszkę problemu przy, przy montażu, ale to nie jest duży, duży problem. Teraz idę do sprężarki i będę próbował ją wstrzelić do na felgę. O, wstrzelić, to znaczy tu jest taki rowek i ona musi tam wskoczyć. Jeżeli tam wskoczy, to już jesteśmy y, dużo do przodu, wtedy trzeba y, przez wentyl wlać y, lateksu, bądź jak to ktoś woli mówiąc mleczka, i się wszystko uszczelni, więc y, idę wstrzeliwać oponę. Słuchajcie, takim sprytnym kluczykiem, który dostałem w zestawie, w jakimś, nie wiem dokładnie, ale y, do wykręcania wentylów, wentyli, wentylów, jak to są, też mamy wentyl. Odkładamy go w czyste miejsce, żeby się nie zabrudził i próbujemy wstrzeliwać. Słuchajcie, są różne sposoby e, montowania tublesów. Ja na przykład pierw wkładam oponę, potem przez wentyl wlewam lateksu, ale przed, wcześniej muszę wstrzelić oponę, czyli muszę zrobić pum, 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 pum. Można to robić przez e, pompkę i e, pompując przez wentyl. Ja używam sprężarki i próbuję przez wykręcony wentyl. Nie jest to najłatwiejszy sposób.
Kolejny. Idę pomóc. E, pompowania powietrza przez pompkę warsztatową. Oczywiście też mi się nie udało. Czasami się udaje, czasami nie. Teraz się nie udało. Jeżeli nie posiadamy e, żadnych urządzeń e, typu właśnie pompka warsztatowa lub specjalne urządzenia do wstrzeliwania e, mm, opony w systemie tubeless, stosujemy zwykły nabój C O dwa. Musimy pamiętać, że przy stosowaniu tej metody ta część tego nabój jest w otulinie, tu akurat tu mam, to się strasznie zrobi zimne, także druga metoda jest, trzeba mieć, e, trzeba być ostrożny. Tak. No pięknie, skrzywiłem wentyl. No i nie zdążyłem nagrać, no ale za pomocą C O dwa strzeliliśmy oponę. Wyglądało to na tej zasadzie, że ciśnienie zrobiło pam, pam, pam. No i mamy system tubeless. Teraz trzeba tylko uzupełnić to mlekiem. Opona już jest strzelona tutaj na całej długości. O, naklejka. Na całej długości jest strzelona felgę. Na razie jest bez mleka, bez uszczelnienia. Także jakbyśmy pojechali, to by się tutaj zeszła z jakiegoś krawe-, z jakiejś krawędzi i zobaczcie, jak zamarzła, nie? Zamarzł wentyl. Także tu trzeba uważać z palcami, bo można sobie je przymrozić. Oparzyć, jak to mówią, zimno. Dobra, teraz idę, idę wlewać mleko i, no i uszczelniać dalej felgę. Słuchajcie, teraz sobie wpuścić powietrze. Mogę w ten sposób, mogę od razu wykręcać tym takim dziwnym kluczykiem, który chyba dostałem od Schwalbe w zestawie. A nie mam pojęcia, skąd ja go mam, ale mam taki sprytny kluczyk do wentyli. Wentyl nie ma być brudny, także trzeba go gdzieś odłożyć w czyste miejsce. Kluczyk też, żeby się nie zgubił. Tu mamy mleczko. Przekręcamy oponę wentylem do dołu. Bierzemy ten pojemniczek. Taki pojemniczek, który dostałem od, to jest od Schwalbe w komplecie z butelką i Powolutku, tak żeby nie upaćkać wszystkiego. Wlewamy całą zawartość butelki lub więcej troszkę, a zazwyczaj troszkę więcej wlewam. Nie jestem jakiś ultra rowerowcem, także stosuję tu troszkę więcej tego mleczka. No tu trzeba wszystko ładnie wytrzeć, żeby potem się to nie kleiło. A więc wlałem półtora, półtora tutaj buteleczki tego mleczka. Ładnie oczyszczam wentyl. Wentyle w systemie tubeless, te wentyle, te środki, bardzo często trzeba wymieniać, ponieważ mleczko tam się dostaje pomiędzy te krawędzie. Też się uszczelnia po prostu ten wentyl. No i, i, i jest potem ciężko go napompować, w ogóle wykręcić i, i się cuda dzieją, także lepiej mieć w zanadrzu parę wentyli. Ale w moim przypadku to nie jest żaden problem, ponieważ ja namiętnie przebijam opony i dętki. Także wykręcam z jakiegoś starej, starej opony i tutaj montuję. Dobra, teraz idę po yy, pompkę i za chwilę napompuję pompką do trzech barów. No i zaraz zobaczycie, co będę robił. No tak mniej więcej do trzech. Odkładamy pompkę. Słuchajcie, no i kolejną rzeczą przy robieniu tublesu to jest rozprowadzenie, rozprowadzenie mleczka po y, całej oponie. Czyli po prostu robimy w ten sposób, nie? Obracamy w drugą stronę, tak żeby to mleczko, ten lateks był wszędzie. No i zostawiamy na jakiś czas i sprawdzamy, czy nie zeszło powietrze. Powinno być wszystko dobrze. Opona twarda, trzy bary. Także nawet za twarda, jeżeli chodzi o... O, przy okazji tutaj trochę wyczyszczę. Nawet za twarda, jeżeli chodzi o... Yy, jak to powiedzieć, o teren. Ale już na szosie już jest fajniej. Nie wiem, jakoś tak w głowie sobie ubzdurałem, że muszę pompować na trzy bary, także wszystko, <laughs> wszystko co u mnie w domu jest, jest na trzy bary pompowane. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Słuchajcie, ja teraz e, montuję kółko lekko smarem na gwinty. Wszystko z umiarem przykręcam, bo tam, to, tam jest pełno aluminium, także można to łatwo, szybko, łatwo, szybko i przyjemnie przekręcić i popsuć. No i No i kółko zrobione, nie? Dobra, to lecę do kółka. Lecę do kółka, lecę montować. Kółko. W ten sposób moje rondo wróciło do tublesa. A był tubles, tylko teraz do szczelnego tublesa. A jeszcze tutaj odblokujemy przerzutkę. I czekajcie, to gotowe. Voila. Słuchajcie, ja się widzimy się w kolejnym filmie, się widzimy w kolejnych filmach. A ja albo w trasie, albo, albo w warsztacie tu moim podwórkowym. Jeszcze nie wiem, planów nie mam jakichś takich konkretnych. Rondo zrobione. Może się coś ciekawego zdarzyć. Dobra, widzimy się. Na razie, trzymajcie się.